Wyruszamy na Krywań, który tam się niestety trochę schował w chmurach. Narodowa Góra Słowaków. Trzy studniczki. 4 godziny przed nami marszu na szczyt. Jesteśmy przy trzech studniach albo trzech źródłach. Jakieś takie pensjonaciki. I teraz odłączamy się od tej magistrali i niebieskim, i zielonym na Krywań. No już drzemy od jakiegoś czasu w kosodrzewinie, chociaż jeszcze jakiś szczątkowy las też tu rośnie. Ale już kilkaset metrów. Zaraz sprawdzę, na jakiej my są wysokości. No, niewiele widać tam chmury niestety. Dalej kosówka, ale już się tam co nieco pokazuje, aczkolwiek szkoda, bo <coughs> niestety te zachodnie Tatry cały czas jakieś takie szczyty przykryte chmurami. Ten szlak jest dość popularny, taki sznurek ludzi przed nami. Krywań się trochę zbliżył. Tam jest jeszcze kawałek drogi oczywiście, ale <coughs> chyba już bliżej niż dalej. Zbliżamy się do poziomu 2000. Zostaje jeszcze jakieś 500 metrów podejścia. Za chwilę będziemy schodzić do tego żlebu potężnego krywańskiego. Ale idzie dobrze. No, już jesteśmy bardzo blisko rozdroża w żlebie krywańskim. A tu mamy jeszcze jedno źródełko. Tu chyba bardziej wydajne <coughs> niż tamto, tylko tu trudniej dostępne. Ale jest w takim razie dwa razy gdzie wody nabrać co najmniej po drodze na Krywań od trzech studniczek.
Przekroczyliśmy żleb krywański. Jesteśmy już po jego drugiej stronie. Widać tam naszą drogę. I zaraz dojdziemy do rozdroża. Stąd na szczyt chyba coś jeszcze z godzina ponad. A później będziemy wracać tym szlakiem, co go tam widać, do Jamskiego Plesa. A na razie, ale jeszcze musimy wleźć tam. Ile? 2,120. To jeszcze nam zostaje 300 metrów. No, 50. 350. <laughs> Malutkie trudności skalne przy dojściu na grań Małego Krywania. A tu Krywań, kurczę, już blisko, ale jeszcze daleko. Podchodzimy na spojrzenie na drugą stronę. Tam się wyłoniło niedawno Szczyrbskie Pleso. Tutaj te grzbiety, nie wiem, czy to Kończysta, czy Tępa. Będzie Tępa, Kończysta na pewno będzie tam dalej. A nie, co ja mówię, to jest Skrajne Solisko przecież. Tam to jest Skrajne Solisko. To jest wyciąg na to. No, pojawiły się widoki. Zdobywam niewybitną kulminacja Małego Krywania. Faktem jest, że ten szlak właściwie prowadzi tędy, ale dużo ludzi idzie tam dołem, bo jest komfortowe przejście i nie wymaga ono wejścia na ten szczycik. Ale ja jako że jestem nawiedzony, to wchodzę Mały Krywań.
No już blisko, jeszcze 100 metrów podejścia. Co jakiś czas nadchodzą chmury i zasłaniają szczyt na chwilę, ale potem przechodzą i się robi widno. Miejmy nadzieję, że tam się nic nie zmieni <coughs> do czasu naszego wejścia. To już kawałeczek. Niemożliwe, że to jeszcze jest 100 metrów podejścia. Krótki reportaż ze Zeszliśmy na przełęcz pod Małym Krywaniem i teraz już będziemy się kulać na dół. Trochę tam na górze chmury pokrzyżowały plany. <clears throat> Teraz się znowu jakby podnoszą, ale chyba wysoką, no teraz widać rysy i wysoką tam na górze ich nie było widać. Gerlach jeszcze jest w chmurach. No ale to nic, to bywa. Za niedługo wysoko się pokaże. Wróciliśmy do żlebu, do rozdroża w Krywańskim Żlebie. I teraz walczymy szlakiem niebieskim do Jamskiego Plesa. Szlak jest tam. Chmury się straciły z Tatr, znaczy podniosły nad Tatrami Zachodnimi. Teraz wideo. Wracamy z tej góry tam. Teraz się, kurczę, na dłużej odsłoniła.
Moment i zaś będą chmury. Teraz jakby z innej strony te chmury nadchodzą.
No, nie wiadomo jak tam.
Bo nie, my po prostu są już w innym miejscu.
Tatry Zachodnie już teraz widać całe, chmury się podniosły. Znaczy całe, to wszystko co stąd widać, to widać. Bystra, Starorobociański, Jakubina, Baraniec, tam chyba widać Rohacza kawałek, albo to nie jest Rohacz.
Ten nasz szlak podejściowy, a my się przewijamy, ale to nie będzie takie przewinięcie momentalne, tylko musimy to zbocze obejść i znowu będziemy Krywań widzieć już tam poniżej, na tym dojściu do Jamskiego Plesa, ale przez jakiś czas nam tu zniknie. Ludzi kupa na szczycie i na drodze na szczyt. Indianie. Zboczyliśmy minimalnie ze szlaku, bo tu fajne góry widać, tylko za cholerę nie wiem, co to są za góry. Oprócz tego, że to są Tatry. Tam to jest to Solisko, tam chyba ta dolina. Jak ona się nazywa? Nie wiem. Nie Jamnicka, tylko po drugiej stronie grani Soliska. Tędy tam będzie Dolina Furkotna, a te wcześniejsze to nie wiem, jak się nazywają. No tam oczywiście ten Krywań, który no już dość daleko, żeśmy sporo zeszli, ale jeszcze kawał drogi przed nami. No i walczymy już po takiej ścieżce ułożonej z kamieni, wygodnej w miarę, ale jednak dającą popalić. Taki napatoczył się kopczyk gigant. <laughs> Ciekawe, z jakiej powierzchni te kamole są tu przyniesione. Jamskie Pleso. Jeszcze godzina 15 bodajże, ale już więcej nie nagrywam, bo mi się nie chce. Idę sobie, idę czerwonym szlakiem, czyli magistralą do Trzech Studniczek, albo w pobliże Trzech Studniczek, tam gdzie mamy na parkingu auto. I właściwie nie chciało mi się już nic nagrywać, bo tu próbuję się rozpędzić, żeby być szybko na przystanku autobusowym Biały Wak, bo tam Beata czeka, ale fajny widok na Tatry Zachodnie. W związku z tym uznałem, że jednak trzeba to sfilmnąć.